Joanna Troszczyńska-Rejman, mam 52 lata. Jestem mamą dwójki dorosłych dzieci. Nigdy nie umiałam tak zadbać o siebie. Nie mam w tym kompetencji. Mam wiele różnych kompetencji, ale tutaj jakoś mi nie wychodzi. Wszystko, co próbowałam ze sobą zrobić, oprócz tego schudnięcia, tak, no to mi nie wychodzi. Myślę, że potrzebne mi jest takie oko z zewnątrz, które obiektywnie powie, co można zmienić i pomoże mi sprawić, że będę super pięknie wyglądać. Jestem otwarta na medycynę estetyczną.
Przedstawiono mi pacjentkę panią Joannę, która miała bardzo wyraźne zaniki tkanki tłuszczowej na policzkach i wiotką skórę dolnego piętra twarzy i mocno zmęczone oczy. Miała bardzo odwodnioną powiekę dolną i szyję, więc zaproponowałem jej kilka zabiegów, między innymi lekkie uniesienie koniuszka nosa, zmianę wolumetrii policzków poprzez wypełnienie tych policzków, wypełnienie doliny łez, dodatkowo jeszcze uniesienie twarzy poprzez nici liftingujące i na dodatek do końca dopełnieniem wszystkiego był Juvenus, czyli polipeptydy. Wykonaliśmy więc szereg zabiegów z użyciem Saifa Filler, Saifa Volume, Saifa Volume Plus, Juvenus Plus. Dodatkowo jeszcze wykonaliśmy nici liftingujące Barb 4D. Myślę, że pacjentka na koniec będzie czuła się mocno odmieniona. Będzie wyglądała na pewno dużo młodziej, na pewno będzie mocno rozpromieniona twarz poprzez polipeptydy, które jej dodaliśmy i zaokrągli się jej buzia, szczególnie policzki, przez co będzie miała naprawdę młodzieńczy wygląd twarzy.
Te włosy takie mi się zrobiły strasznie szorstkie i nie mogę sobie z tym poradzić. Już obcinałam, zmieniałam fryzury, farbowałam, różne rzeczy wcieram, ale cały czas one są nieładne.
U Asi zrobiliśmy prekoloryzację, koloryzację, następnie strzyżenie, pielęgnację Olaplexem. Dzięki temu mamy bardzo zadbane włosy i piękny kolor.
Fajny taki nietypowy kolor, fajna fryzura taka roztrzepana.
Cerę Asi rozświetliłam naszym wspaniałym rozświetlaczem do twarzy i ciała Power of Glow. Następnie nałożyłam podkład All Day Long, który nie tylko nawilża, ale również jest bardzo trwały, więc nie będzie trzeba robić poprawek w ciągu dnia. A oczy umalowałam nową serią Star Secrets, czyli liner, kredka do powiek oraz wspaniale pogrubiający rzęsy tusz do rzęs. Na usta nałożyłam So Glossy, nasz wspaniały, rozświetlający błyszczyk.
Oprócz fajnej fryzury nowej, make-upu, dostałam też produkty firmy GAM do używania do pielęgnacji jamy ustnej na co dzień.
Do pielęgnacji włosów pani Joanny wybraliśmy odbudowujący zabieg w nasączonym maską czepku.
Zawarte w nim naturalne ekstrakty roślinne domykają łuski włosa i poprawiają ich kondycję. Zabieg ten najlepiej powtarzać 2 razy w tygodniu. Z kolei do podtrzymania efektu koloru wybraliśmy szampon koloryzujący z linii Botanical. Jest to rodzaj koloryzacji półtrwałej, przez co nie obciąża włosów, a zawarte w nim naturalne ekstrakty poprawiają ich kondycję i działają pielęgnująco.
Metamorfozy mnie bardzo zaskoczyły. Zmieniła się moja twarz, zmieniły się moje włosy, nauczyłam się malowania, dowiedziałam się, w czym jest mi najlepiej. No to była świetna zabawa i możliwość poznania siebie lepiej, zobaczenia, w czym jest mi najlepiej. Polecam wszystkim dziewczynom w każdym wieku, żeby też wystartowały i też wzięły udział w takich metamorfozach. Warto się dobrze bawić i warto potem pięknie wyglądać.